Dzisiaj na plaży Milenium od rana odbywały się rozgrywki dziewcząt i chłopców w ramach turnieju Plaża Open dla każdego, memoriał imienia Janusza Kamińskiego.
Takie wejście płynne do jutrzejszego turnieju plaży Open seniorów oraz seniorek, czyli najlepszych par z całego kraju, które przyjadą na kołobrzeską plażę.
Frekwencja zawodników dopisała, a w turnieju wzięła udział młodzież z Koszalina, ze Szczecina, Złotowa oraz oczywiście z Kołobrzegu.
Startują wszystkie zespoły, które nie są w czołowej ósemce według rankingu Polskiego Związku Piłki Siatkowej i walczą o lokaty dziewięć szesnaście, czyli o możliwość zakwalifikowania się do turnieju głównego, który rozgrywany będzie na kołobrzeskiej plaży w sobotę oraz w niedzielę.
Rozgrywki odbywały się systemem brazylijskim.
Tym, w którym dopiero druga porażka eliminuje zespół z gry. Po pierwszej porażce można tak naprawdę dojść do finału i wygrać turniej. Także system brazylijski polega na tym, że porażka nie jest związana z tym, że się odpada z turnieju.
Dla zawodników gra w siatkówkę to nie tylko sport.
Zaraziłam się od taty w wieku sześciu lat i od tego momentu w sumie siatkówka jest moją częścią życia.
No właśnie, bo co ci daje to, że grasz w siatkówkę?
Jakby na pewno aktywność fizyczna, co jest teraz kluczowe w życiu, bo dużo pomaga. Ale oprócz tego w sumie też taką satysfakcję, bo dużo sukcesów jakichś tam jest często. Też taka współpraca z partnerką. Ogólnie gra w grupie to też jest bardzo cenne w przyszłości na pewno.
Eliminacje do plaży Open rozpoczynają się jutro rano, potrwają od dziewiątej do wieczora. Rozgrywki będą się odbywały na kilku boiskach, a kibice będą mogli wspierać najlepszych siatkarzy i siatkarki z naszego kraju.